Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dalej sobie ciągniemy pastora Cyrikasa, odcinek trzynasty o sakramentach. No, do tej pory pastor pochwalił się tym, że Chrystus nie ustanowił sakramentu chrztu, tylko rozciągnął chrzest, który znali Żydzi, tak, czyli chrzest Janowy. No, ładnie nam tutaj mówi o chrzczeniu kubków i, i, i nawet stóp. No, pastorze Cyrikasie, ochrzciłeś sobie już kubek do kawy? Pytałem o to wczoraj. Nie wiem, czy, czy tak, czy nie, bo jeśli nie, to ja bym go ochrzcił, bo można iść do piekła. Yy, tak, o sakramencie bierzmowania coś tam wspomina, że to jest wspomnienie chrztu w Duchu Świętym, tylko gdzie to jest napisane? Gdzie pastor Cyrikas wyczytał, że bierzmowanie jest wspomnieniem chrztu w Duchu Świętym i takie głupoty. Więc posłuchamy sobie dalej i zobaczymy sobie te śmiechu warte wywody pokazujące nieznajomość Słowa Bożego i totalną głupotę.
Chrystus nakazał go pełnić, to wszystko, ale go nie ustanowił.
O, tak. O chrzest chodzi.
Dalej mamy bierzmowanie. Jezus nigdzie nie ustanowił bierzmowania, nigdzie, w żadnym miejscu. Ba, nie można w ogóle bierzmowania ustanowić, dlatego że bierzmowanie jest wspomnieniem chrztu w Duchu Świętym.
Proszę biblijne wersety. Wspominajcie swoje, swój chrzest w Duchu Świętym jako, jako bierzmowanie, albo że bierzmowanie. Proszę <clears throat> biblijnie to podeprzeć. Jeżeli mówimy, Kościół głosi, że bierzmowanie jest sakramentem, proszę bardzo, jest pokazane, jak jest udzielane przez apostołów. A tutaj co to jakieś wspomnienia chrztu, wersety na to, pastorze Cyrikasie, biblijnie pokazać, a nie jakieś lanie wody.
A chrzest w Duchu Świętym nie jest dziełem człowieka, ale jest dziełem Ducha Świętego.
Jest dziełem człowieka, bo przez człowieka się dokonuje, idźcie udzielając chrztu. Czyli Duch Święty zstępuje, tak, ale przez posługę człowieka. Tak samo Filip został ochrzczony przez człowieka, a nie przez nikogo innego. A chrze- yy, przepraszam, dworzanin, tak? Został ochrzczony przez Filipa. I to właśnie ten chrzest w jakiejś wodzie, którą zobaczyli, której udzielił mu Filip, jest chrztem w Duchu Świętym. Woda i duch. Tak? Wy wyrzucacie wodę, robicie z wody taką wodę, która nie jest wodą, tak? I, zosta- i, i, i zostajecie przy samym duchu. Tylko Chrystus nie mówi o samym duchu, tylko mówi o wodzie i duchu. Narodzić się z wody i z ducha. Narodzenie z góry jest przez chrzest w jakiejś wodzie, jak widział ją dworzanin. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, chrzest, który udzielają apostołowie.
ale jest dziełem Ducha Świętego. W związku z czym nie
I on zstępuje, tak, ale przez sakrament udzielany przez człowieka, przez apostołów.
można zadekretować, że o takiego czy innego człowieka będziemy się modlili i on zostanie ochrzczony Duchem Świętym, ponieważ to tak nie działa. Jezus nie ustanowił bierzmowania. Eucharystia. Pominę w tej chwili szczegóły. Jest to rzeczywiście jedyny sakrament ustanowiony przez Jezusa. Pomijam szczegóły. Pokuta. Oczywiście, że nie była ustanowiona przez Jezusa. Cały system ofiarniczy Starego Testamentu związany był z wyznawaniem grzechów, pokutą. Namaszczenie chorych.
No, z wyznawaniem grzechów. Tak, yy, z ofiarą. Przepraszam, a święty Jakub o czym pisze? Wyznawajcie grzechy sobie nawzajem. Święty Jan pisze, Bóg nas oczyści, jeśli wyznamy grzechy. A więc wyznanie grzechów, które było w Starym Testamencie, widać, przechodzi na Nowy Testament, tak? Pierwszy rozdział pierwszego listu świętego Jana mówi, że Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści nam, jeśli je wyznamy. Dostąpimy oczyszczenia krwią Chrystusa. Święty Jakub mówi, żeby wyznawać grzechy jedni drugim. Tutaj nawiasem dodam, że w jednym z tam z wystąpień naszego pastora Cyrikasa, pastor Cyrikas mówi, co to znaczy wyznawać grzechy jedni drugim. No to znaczy, że jak zgrzeszę przeciwko sąsiadowi, to tam ukradnę mu szpadel, to muszę iść Włodek, słuchaj, ukradłem ci szpadel, ten mi przebacza i, wte, i, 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 i na tym to polega. Dobrze. Pastorze Cyrikasie, a jeżeli y, ktoś ma jakieś włochate myśli y, z kobietą, którą zobaczył na ekranie w telewizji, to komu ma wyznać ten grzech? Ma iść do tej laski, y, do tej aktorki i jej tam powiedzieć, słuchaj, widziałem cię na ekranie i miałem z tobą włochate myśli. Jak to jest Austra- aktorka z Australii, to ma tam do niej lecieć, tak? Jeżeli ktoś jest pyszny i myśli, że jest najlepszy na świecie, lepszy od innych, to komu ma wyznać ten grzech? Tak? Jeżeli ktoś pożądliwie patrzy na kobietę, to komu ma wyznać ten grzech? Ma iść do kasjerki ze sklepu i powiedzieć, słuchaj, pożądałem cię wczoraj wieczorem? No właśnie. Yy, więc żeby grzech był odpuszczony, oczyszczony, musi być wyznany. No ale owszem, jeżeli tam się zrobi grzech przeciwko żonie, mężowi, synowi i komuś z rodziny czy sąsiadowi, dobra, można iść z nim pogadać. W porządku, ale jeżeli popełnia się grzechy w myślach, w słowach, zaniedbaniem, tak, kto nie czyni dobrze, a może grzeszy, to, to komu ma wyznać te grzechy? Szczególnie grzechy wewnętrzne, grzechy, dopuszcza, których dopuszczamy się w myślach. No i co?
No, a jeżeli fantazjujemy z kobietą, której nawet nie widzieliśmy i nie ma żadnej możliwości wyznania tego grzechu, to do kogo? To trzeba wyznać sąsiadce, czy muszę do te, tą kobietę, z którą się fantazjuję, znaleźć i jej wyznać grzech? No więc po prostu to są paranoje, ale widzimy wyznanie grzechu, Księga Kapłańska to pokazuje, że wyznawało się grzechy kapłanom, czy przychodziło się do kapłanów, dokonywała się ofiara, tak, ofiara za dane grzechy. Widzimy w dziejach apostolskich, że przychodzili, wyznawali swoje grzechy, niszcząc księgi czarów, tak, jakieś tam o czarach. Widzimy, że to wyznanie grzechów, które było w Starym Testamencie, przechodzi na Nowy Testament. Więc pastor po prostu pokazuje tutaj, że kompletnie nie zna Słowa Bożego, nawet jak je czyta, to tak czyta, żeby nie czytać. Jak to widzi, to widzi, ale nie, do, nie widzi. Będą patrzeć, ale, będą patrzeć, ale nie zobaczą, tak? Będą słyszeć, ale nie, nie usłyszą, tak? Będą słuchać, ale nie usłyszą. Patrzeć, ale nie zobaczą. I to jest protestantyzm. System ofiarniczy przychodzi. Ofiary są. Kapłan, no ale dobra, to o tym za chwilę.
Namaszczenie chorych. Oczywiście, że Jezus nie ustanowił żadnego namaszczenia chorych, żeby było,
No a proszę pokazać, że to, to proszę odpowiedzieć, dlaczego apostołowie go udzielali. Ewangelia Świętego Marka sześć trzy. Namaszczali chorych olejami. Skąd oni to wzięli? Święty Jakub pięć dwadzieścia. Czy nie, trochę wcześniej, nie? Tam piąty rozdział Świętego Jakuba. Co, w garażu se siedli i postanowili takie rzeczy? Widzimy, że to, co dzisiaj jest w Kościele Rzymskokatolickim, jest w Ewangeliach i w dziejach apostolskich, i w listach apostolskich. To, co wy głosicie, nawet nie stało w cieniu Pisma Świętego. No proszę pokazać to.
było jasne. Coś, co możemy nazwać namaszczeniem chorych, możemy znaleźć dopiero w praktyce Kościoła. Naj, najlepiej to widać w liście Jakuba, gdzie Jakub powiada, że jeśli ktoś choruje, niech wezwie starszych, a ci będą się o niego modlili. I pominę na razie pozostałe szczegóły, bo to jest ważne, co tam jest dalej powiedziane. Dalej, sakrament święceń. Roz...
O, pominąć, nie? No ale jest o namaszczeniu chorych. Macie namaszczenie chorych jako sakrament? Nie macie. Czyli nie realizujecie tego, co było realizowane w dziejach apostolskich. Macie wyznanie grzechów?
Nie, u, u, jest w Kościele rzymskokatolickim? Jest. O, bo to było w Starym Przymierzu. Jest w Nowym. Zaraz dotkniemy problemu, jaki ma sekciarstwo protestanckie z Pismem Świętym.
Że chodzi tu o kapłaństwo. Oczywiście, że Jezus nie ustanowił żadnego kapłaństwa.
Ustanowił kapłaństwo w wieczerniku, kiedy dokonał ofiary, tak, to jest ciało moje, które zaraz będzie wydane, i nakazując im czynić to samo, tak, to czyńcie na moją pamiątkę, dał im władzę sprawowania ofiary nowego przymierza. dziesięć dwadzieścia dziewięć chyba tak, Hebrajczyków usuwa jedną ofiarę, aby ustanowić inną. Chrystus daje ofiarę z Księgi Malachiasza, pierwszy rozdział, jedenasty wiersz, która będzie składana po całym świecie od wschodu do zachodu słońca, ofiara czysta, kadzielna. Tą ofiarę Chrystus daje swojemu ludowi, swojemu kościołowi, ofiarę, którą On złożył, żeby tą ofiarę, żeby tą ofiarę sprawować na Jego pamiątkę. Słowa to czyńcie na moją pamiątkę dają apostołom władzę, żeby robili dokładnie to samo, czego Chrystus dokonał w wieczerniku. Poza tym w praktyce nowego, nowego kościoła, znaczy nowego, że no w dziejach apostolskich za czasów apostołów mamy praktykę nakładania rąk przez kolegium prezbiterów. Na świętego Pawła zostały nałożone ręce. Święty Paweł nakładał ręce na Tymoteusza, e, tak? I nakazuje innym, żeby pośpiesznie nie nakładać rąk. Co to znaczy nakładanie rąk? No oczywiście tutaj nic nie powiecie, bo nakładanie rąk jest związane z udzielaniem sakramentu kapłaństwa, jak i bierzmowania. E, prawda? Widzimy sakrament bierzmowania w dziewiętnastym i ósmym rozdziale Dziejów Apostolskich. Widzimy sakrament kapłaństwa, chociażby tak, nakładanie rąk przez kolegium prezbiterów, tak? Prezbiter, czyli to nie jest zwykły Bolek i Józia z, z ławki, tylko to już są kapłani, tak, starsi, prezbiteros. Do tej pory na kapłanów, szczególnie nowo wyświęconych, mówi się neoprezbiter, prezbiter, tak, neo, no, czyli nowy prezbiter, nowy kapłan. Więc ta nazwa od czasów apostolskich istnieje po dzisiaj. Sekciarstwu się to nie podoba i se tam widzą jakiegoś bolka w koszuli, nie? No tylko gdzie w sekciarstwie jest nakładanie rąk? I w jakim celu? I, i gdzie to nakładanie rąk jest od dwóch tysięcy lat? Więc jest sakrament kapłaństwa Prawda? No ale słuchamy dalej.
Żadnego kapłaństwa urzędowego. Natomiast sięgamy do pierwszego listu Piotra i w pierwszym liście Piotra jest coś na temat kapłaństwa. Oczywiście, że jest. To jest drugi rozdział, dziewiąty wers. Ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym. Wy jesteście. Piotr napisał ten list do wierzących. W związku z czym należy uznać, że to właśnie wszyscy, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, zostali teraz kapłanami Boga żywego. Kapłaństwo urzędowe, to znane ze Starego Testamentu, zostało zakończone. Kiedy
A proszę to wykazać biblijnie, że zostało zakończone. Na mocy jakich słów? Gdzie jest o zakończeniu kapłaństwa?
dzisiaj przyglądamy się kapłanom katolickim, to wszystko, co mają na sobie, przypomina szaty arcykapłana. Wieczna lampka w kościołach katolickich to jest dokładnie to samo światło, które paliło się w świątyni jerozolimskiej, także w poprzednich świątyniach, tak zwane wieczne światło. Wszystko w zasadzie, co znajdujemy, jeśli chodzi o ubiór kapłanów, jeśli chodzi o, o wystrój tych kościołów, także to miejsce, gdzie przechowywane są tak zwane opłatki, czyli miejsce wyjątkowo święte, najświętsze, też jest ze starej świątyni żydowskiej zabrane. Więc można powiedzieć, że kler katolicki tak naprawdę jest klerem starotestamentowym.
No i tutaj pastorek nasz drogi Cyrikas się wykazuje totalną ignorancją. Otóż to, że jesteśmy ludem kapłańskim, no pisze to święty Piotr, ale zadajmy sobie pytanie i sprawdźcie sobie, czy przypadkiem ludem kapłańskim nie był stary Izrael, czyli naród wybrany, Izraelici. Otóż święty Piotr tam cytuje Stary Testament i Izraelici, naród wybrany, też był ludem kapłańskim. A więc skoro wszyscy byli tam ludem kapłańskim, to po co im byli kapłani hierarchiczni, skoro wszyscy byli kapłanami? Otóż jest kapłaństwo hierarchiczne i kapłaństwo powszechne. Tak? I w narodzie wybranym, pośród Izraela, każdy był kapłanem, no tak? Ale byli też kapłani hierarchiczni. System ten absolutnie nie został zniesiony, bo nigdzie w Piśmie Świętym czegoś takiego nie ma, tylko kapłaństwo jest wieczne, tak?
I to kapłaństwo trwa. Chrystus jest arcykapłanem na wieki. I to kapłaństwo w Jego Kościele też trwa. Zarówno to powszechne, tak, na mocy, które, na mocy bycia właśnie ochrzczonym i zanurzonym w Chrystusa, jak i to hierarchiczne. Czyli to są ci, którzy przewodzą e, stadu Bożemu, przewodzą Kościołowi, tak? Ci, którzy otrzymali charyzmaty Ducha Świętego przez nałożenie rąk. Nie na każdego, prawda? Kolegium prezbiterów nakłada ręce. Prawda? Nie każdy otrzymuje sakrament kapłaństwa, więc główny problem sekciarstwa polega na tym, że oni w to, co jest do Starego, do Nowego Testamentu, ze Starego wyrzucają, odrzucają. Oczywiście poza dziesięciną, bo to jest uniwersalne, nie? Wszystko można odrzucić, ale uderzyć pastora po kieszeni to absolutnie nie. Więc y, odrzucają Stary Testament, odrzucają, o widzicie, lampki mamy wieczne, no i co z tego? Przeczytam wam, moi drodzy, na zakończenie, żeby nie przedłużać, z trzynastego rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza. W świetle tego, tej wypowiedzi Chrystusa zobaczymy, że protestanci są głupcami. A on rzekł, dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Czyli uczony w piśmie, przyjmujący Ewangelię, wydobywa ze skarbca rzeczy nowe i stare, czyli do wiedzy Starego Testamentu dodaje nowe. Tak? Co robi sekciarstwo? Przyjmuje Chrystusa, odrzuca Stary Testament i się cieszy tylko nowym. Natomiast Chrystus mówi, że wydobywa rzeczy nowe i stare. Czyli Stare Przymierze jest po prostu skarbcem, z którego trzeba wydobywać też stare rzeczy. Nowe rzeczy, które są objawione w Ewangelii, nie eliminują starych rzeczy, które są w Starym Przymierzu. Przeciw, gdyby tak było, to po co miałby wydobywać stare rzeczy? Ano po, tak? Więc Chrystus by tutaj kłamał. Powinien by powiedzieć, że uczony w piśmie powinien się wyrzec Starego Testamentu i przyjąć tylko Ewangelię. Alleluja. Jednak tak nie mówi. Wydobywa rzeczy nowe, tak? I stare. Czyli wydobywa właśnie też ze Starego Testamentu i Kościół rzymskokatolicki wydobywa te stare rzeczy, e, prawda, ze Starego Testamentu.
Tak? No ale co tam yy, protestantyzm, nie? Protestantyzm jest za głupi, żeby pewne rzeczy zrozumieć, więc kap- tak jak istniało kapłaństwo w Starym Przymierzu, tak istnieje w Nowym. Zmienia się ofiara, natomiast nie zmienia się istota kapłaństwa. Kapłani są, by służyć Bogu i składać Bogu ofiary. Tak? To jest kapłaństwo. Doczytajcie sobie definicję kapłaństwa, kiedy Bóg je ustanawiał, kiedy Bóg je opisywał, na czym ma polegać. Istota kapłaństwa jest ta sama, by być świętym do sprawowania świętej posługi Bogu, by składać święte ofiary. I dzisiejszy kapłan to robi, i w Starym Testamencie to robiono. To, co się zmieniło, to ofiara. Już nie zabijamy baranków, tylko mamy baranka paschalnego, którym jest Chrystus. On jest naszą paschą i składamy tą jedyną ofiarę, którą nam zostawił do sprawowania jako pamiątkę. Chrystus nie jest prostakiem z siekierą jak protestantyzm, że przyszedł i rąbie. To jest nowe, to jest stare i sekciarstwo tak gada. To Ewangelia przed krzyżem, to Stare Przymierze, to, to Ewangelia przejściowa, tak? O to już jest Stare Przymierze, to już nie obowiązuje. No to takie prostactwo, siekierą rąbać tam, gdzie nie pasuje. Chrystus y, niczego siekierą nie rąbie. Chrystus przechodzi ze Starego Przymierza do Nowego, zachowując pewną ciągłość, zmieniając pewne rzeczy, tak, dopełniając dekalog miłością, tak, wypełniając wszystko, zostawiając nam swoją ofiarę, tak. Kapłaństwo, ofiara, wyznawanie grzechów istnieje. Istniało wtedy, istnieje i dzisiaj, tylko pewne rzeczy są nowe, ale istota jest ta sama, istota, która, do której należy ofiara, kapłaństwo, wyznawanie grzechów, tak? To i w Starym Testamencie było, jest i w Nowym. Bo roztropny wydobywa ze swego skarbca rzeczy nowe i stare. Sekciarstwo jest za głupie. Nawet to nowe, co ma, wykrzywia, więc tak naprawdę nic z niczego nie wydobywa, tylko brodzi wokół swojego ograniczonego rozumku. Pozdrawiam.